Przed nami piąta niedziela Wielkiego Postu. Moi drodzy, już za tydzień niedziela Palmowa, więc zbliżamy się do finału tego czasu, który ma być okazją do zasłuchania się w Pana Boga, do sakramentu spowiedzi, do konkretnej decyzji o nawróceniu, ale przede wszystkim do takiego szukania swojej bardzo osobistej relacji, więzi z Chrystusem. Zachęcam do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa, ale także do tego, by przeglądać gdzieś te dostępne playlisty i w nich zobaczyć wiele filmów. Mam nadzieję, że chociaż niektóre mogą stać się inspiracją w tej drodze. Zapraszam do otworzenia Pisma Świętego, do tego, by odkrywać piękno tych czytań na tę niedzielę przygotowanych. Pierwsze czytanie to fragment Księgi Jeremiasza, rozdziału 31, wersety od 31 do 34. Jeremiasz głosi swoje słowa w przededniu niewoli babilońskiej, w momencie, gdy Izrael jest w ogromnym kryzysie. Słowa, które musi głosić Jeremiasz, to słowa już nawet nie ostrzeżenia, co takiego upomnienia, ale też i głoszenia, że konsekwencja będzie dla tej niewierności. Ale to nie są tylko słowa złe, tylko takie przykre w tym sensie, to nie są tylko słowa takie nagany, ale także słowa nadziei. Dlatego ten rozdział 31 właśnie mówi o nadziei. Oto przyjdą takie dni, kiedy zawrę nowe przymierze. Bo to pierwsze przymierze, przymierze na Synaju, przymierze z Mojżeszem, przymierze Dekalogu, to przymierze zostało złamane. Chociaż ja byłem ich Bogiem, byłem ich Panem, a będzie nowe przymierze, które umieszczę w głębi ich serc. Ja będę im Bogiem, a oni będą moim ludem. I wszyscy mnie poznają. Wszyscy poznają mnie, bo odpuszczę im grzechy i wybaczę im wszystkie winy. To jest niezwykła zapowiedź. Przymierze to jest relacja. Może być przymierze handlowe, ja ci dam to, ty mi dasz w zamian tamto. Może być przymierze małżeńskie, ja będę ci mężem, ty będziesz mi żoną. I jest też przymierze z Bogiem, ja będę mu Bogiem, on będzie dla mnie ludem. I warunki tego przymierza, w przypadku przymierza na Synaju, to był dekalog. Będę wam Bogiem, a wy będziecie moim ludem, jeśli będziecie zachowywać przykazania. A tutaj Pan Bóg mówi, że będzie nowe przymierze, już nie zawarte na żadnej górze, ale przymierze, które będzie polegało na sercu. Przymierze, które będzie miało swoje źródło i miejsce w sercu człowieka, czyli w sposobie jego myślenia.
Bo serce, lew, serce w Biblii, w Starym Testamencie, to jest siedlisko myśli. To jest centrum sterowania człowiekiem. Czyli trochę powiedzielibyśmy dzisiaj mózg. Więc serce człowieka, ja tam zawrę przymierze. O to mi chodzi. Nie żebyście zewnętrznie byli przy mnie, ale żebyście byli ze mną w sercu. Dlatego w psalmie, który dzisiaj czytamy, tej niedzieli, psalmie 51, mamy wielką modlitwę człowieka. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste. Odnów we mnie ducha. Tutaj stwórz, to jest hebrajskie słowo bara, to słowo, które zawsze odnosi się do Boga. Tylko Bóg może stworzyć. My nie możemy nic stworzyć. My możemy coś tworzyć, przetwarzać, wyprodukować, zrobić, ale nie stworzyć. Nie jesteśmy w stanie stworzyć drzewa. Nie jesteśmy w stanie stworzyć człowieka. Możemy przetwarzać. Nie możemy zmieniać rzeczywistości. To zawsze jest Bóg. Więc jeśli jest prośba stwórz we mnie serce czyste, to znaczy, to tylko Ty możesz zrobić. Nowe serce to znaczy serce czyste, to znaczy mózg. Zmień, Panie, moje myślenie, odnów mi, daj mi nowy sposób myślenia. Pozwól mi tak się nawrócić do Ciebie, bym w nowy sposób przeżywał swoją codzienność. Odnów we mnie, nie odrzucaj mnie sprzed Twego oblicza. Przywróć mi radość, a wtedy będę nieprawych nauczał Twoich dróg i sprawię dzięki swemu nawróceniu, że inni grzesznicy powrócą do Boga. Psalm wprowadza nas w drugie czytanie, list do Hebrajczyków, tekst anonimowy, 5 rozdział, 7 werset, 8 i 9. Tutaj anonimowy autor, wierzący w Chrystusa Żyd, znający świetnie Stary Testament, przedstawia nam Jezusa, który jakby modli się w ogrodzie oliwnym, modlącego się Jezusa. Co tam się działo, nie wiemy, to tajemnica Jezusa i Ojca. Mamy opisy w Ewangelii i mamy też taką teologiczną interpretację właśnie w tym tekście do Hebrajczyków. Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem zanosił gorące prośby do tego, który mógł go wybawić od śmierci i został wysłuchany. To niezwykłe. Jak to został wysłuchany? Przecież umarł na krzyżu. Jak został wysłuchany?
Chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał i stał się sprawcą zbawienia dla wszystkich, którzy go słuchają. Bóg wymaga posłuszeństwa. To, że Chrystus nas zbawił, to posłuszeństwo Ojcu. Wiecie, że w Ogrodzie Oliwnym Jezus modli się: Ojcze, oddal ten kielich. Ja nie chcę cierpieć, zabierz to cierpienie. Ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Ile razy my w modlitwie mówimy: Ojcze, zabierz ten kielich. Ja nie chcę tej choroby, tej słabości, starości, doświadczenia człowieka i tak dalej. Ale o tej drugiej części zapominamy. Ale nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie. Jego modlitwa została wysłuchana. To znaczy, on nie jest wybawiony od tej fizycznej śmierci. Rzeczywiście fizycznie oddaje życie, wchodzi w doświadczenie śmierci, ale ta śmierć go nie pochłania. On tą śmierć zwycięża, to jest tylko sen. Zbudź się, o śpiący, powstań z martwych, zajaśnieje ci Chrystus. Chrystus, który zasnął, który przychodzi, by obudzić człowieka śpiącego w mroku śmierci. Chrystus jest sprawcą wiecznego zbawienia, wiecznego życia dla wszystkich tych, którzy w Niego wierzą, którzy będą Go słuchać, którzy za Nim idą. Chrystus prosi o ocalenie od śmierci, a Bóg go wyzwolił. Posyła go na krzyż, ale ratuje go od tej śmierci wiecznej, od śmierci potępienia, która jest konsekwencją grzechu człowieka. I wreszcie Ewangelia świętego Jana, rozdział 12, werset 20 do 33. To, przyznam, taka Ewangelia, którą rzadko czytamy i myślę, że słuchając jej możemy mieć poczucie, ojej, słyszę ją pierwszy raz w życiu, bo rzeczywiście rzadko, rzadko ją słyszymy. Chcemy ujrzeć Jezusa, mówią Grecy, którzy przybyli na święto do Jerozolimy. To słyszy Filip. Filip o tym mówi Andrzejowi, Andrzej mówi Jezusowi, a Jezus mówi: nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Pamiętacie, w Kanie Galilejskiej Jezus mówi: jeszcze nie nadeszła godzina moja. Godzina Jezusa w Ewangelii Jana to jest godzina Jego cierpienia, godzina krzyża. I to, co tutaj usłyszymy, jest zapowiedzią tego krzyża. Ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię musi obumrzeć, bo inaczej będzie tylko samo jedno. Ale gdy obumrze, przynosi obfity plon. I jeśli ktoś kocha swoje życie, straci je. A kto nienawidzi go, to jest gotowy z tego zrezygnować, zyska to życie.
Jeśli ktoś chce mi służyć, musi posłusznie iść za mną, a w ten sposób uczci go mój Ojciec. I tutaj ciekawa modlitwa, bo ona przypomina to, co się wydarzyło w Ogrodzie Oliwnym. Jezus mówi: Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ale przecież właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę, więc Ojcze, wsław imię Twoje. Niech się dzieje Twoja wola. To jest powtórzenie tego, co w innych Ewangeliach czytamy w Ogrodzie Oliwnym. Rozległ się głos z nieba, wsławiłem i jeszcze wsławię. To znaczy Jezus rozmawia z Ojcem. To jest rozmowa z Ojcem, której przysłuchują się stojący dookoła. Tłum słyszy i mówi, zagrzmiało, a inni mówią, anioł przemówił, a Jezus mówi, nie, ten głos jest nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Bo ja, gdy będę wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Niezwykła zapowiedź. Znowu pojawia się kolejny raz to wywyższenie, zapowiedź wywyższenia, które musimy rozumieć w dwóch wymiarach. Po pierwsze wywyższenie, czyli podniesienie wyżej. I tak rzeczywiście stanie się, jak Jezus zapowiadał, na krzyżu. Ale ten krzyż stanie się także miejscem wywyższenia, czyli podniesienia do wyjątkowej chwały. Krzyż jest objawieniem chwały Jezusa, jest godziną chwały, jest wywyższeniem Jezusa, nie tragedią. Warto o tym pamiętać. Za tydzień będziemy przeżywali Niedzielę Palmową. Opis męki Jezusa usłyszymy w czasie liturgii niedzielnej i możemy mieć poczucie takiej porażki, że oto Jezus na krzyżu rzeczywiście stracił. Nie, to jest moment chwały. Nikt z Rzymian nie przerwał misji Jezusa przez to, że go pojmali. Nikt nie pokrzyżował planów Jezusa przez to, że go ukrzyżowali. To wszystko jest wpisane w Boży plan, wpisane w takie szczególne Boże posłuszeństwo Jezusa i rzeczywiście jest godziną chwały, jest koronacją, jest rozpoczęciem królowania, jest nadaniem króla, jest intronizacją Jezusa jako króla świata. Krzyż, cierpienie, uniżenie, posłuszeństwo Ojcu.